Yy, siemaneczko, słuchajcie, dzisiaj jest osiemnasty dzień, czyli dzień już nie obracania jajek, więc tylko je prześwietlimy i zobaczymy, które są dobre, a które nie. Tak to się oto prezentuje, zobaczcie ile jajek, po prostu masakra. Dobra, bierzemy pierwsze jajeczko, patrzymy. Nie wiem, czy widać tutaj, o, jest zalężone. Drugie też tak samo, bierzemy, patrzymy. Też jest zalężone elegancko, żyłę widać. Trzecie jajko, patrzymy, jest zalężone. Ja to sobie sam zrobię i zobaczę, które są i które nie powinny być. Więc tak, moi drodzy, na sześćdziesiąt pięć jajek odpadły mi tylko tam trzy jajka. Uważam, że no, jajka są zalężone w dziewięćdziesięciu siedmiu procentach. I ogólnie przez trzy dni pod koniec e, nie obracacie jajek, zostają załóżmy na plusy, na minusy, zależy jak wam się ustawi. E, jajka kurze inkubują się dwadzieścia jeden dni, w osiemnastym dniu nie, już nie obracacie.